Cześć Wam, witam Was serdecznie. Chciałem Wam pokazać modele. Jedna z firm zachęca mnie do wprowadzenia nowej serii autek. Robią jeden dwadzieścia cztery, tu mamy chyba W-klasę, sto dwadzieścia cztery i kilka moich uwag technicznych. Ogólnie samo autko, powiem Wam, że z daleka wygląda naprawdę bardzo fajnie, tak? Kupaki, otwierane drzwi, tył, przód, silnik, światła i tak dalej, ale nie wiem, gdzie jest znaczek Mercedesa. Pewnie go zjechali. Przed chwilą wyciągam to autko. Zobaczcie, jak ktoś tutaj mu bok przejechał. To chyba jest taki Mercedes jeszcze z R F N-u, co przyjechał świeżo po biciu. Chyba że tak miało być. <laughs> e, poza tym autka naprawdę ładnie wykonane, nie? Więc e, jeżeli cena będzie dobra, pewnie trafią też do naszych ofert. Tym, co się zajmuje na co dzień. Ale znaczy ma znaczek Mercedesa z przodu, tutaj po prostu gdzieś pewnie jest. Tak na dziewięćdziesiąt dziewięć procent uważam, że gdzieś się znajduje. Autko ma się oczywiście światło, dźwięk, wszystkie otwierane elementy, wykonanie. Chcę tylko podkreślić jeszcze, że straszna konkurencja robi się na tych autach. Że wcześniej były tylko dwa, trzy, może cztery marki, tak? Bburago, Maisto z tych dużych, nie? Potem Hot Wheels zaczął się nawet pojawiać. To obecnie jest duży wybór, tak? I Chińczycy nadrabiają. Samo autko fajne. Poczekajmy na cenę, jaką mi zaproponują. Dajcie znać w komentarzach, czy dołożylibyście takie wielkie do swoich kolekcji. Czy bylibyście w ogóle zainteresowani. No i jaka byłaby cena ciekawa, tak?